Przełomowa chwila decydująca o dalszym rozwoju Stalowej Woli za nami. Po wielu latach starań wystartowała budowa 15-kilometrowej obwodnicy dla Stalowej Woli i Niska. Uroczyste wbicie pierwszej symbolicznej łopaty przy udziale przedstawicieli rządu, parlamentarzystów, przedstawicieli władz wojewódzkich, samorządowych, wykonawcy i inwestora odbyło się w miejscu, gdzie inwestycja ma się rozpocząć, czyli na odcinku istniejącej trasy podskarpowej w rejonie skrzyżowania z ulicą Chopina.
Dzisiaj jesteśmy w momencie, w którym wbijamy pierwszą łopatę, czyli w momencie ostatniej fazy realizacyjnej tej inwestycji. Bardzo się z tego cieszę. Faktycznie praca wielu osób, praca prezydenta miasta Stalowej Woli, który też bardzo dobrze skomunikował strefę gospodarczą z obwodnicą, dzięki czemu szybki, bezpieczny przejazd ze strefy gospodarczej łącznikami do obwodnicy, a później obwodnicą do drogi ekspresowej S19 pokazuje, jak modelowo wręcz nasze miasto będzie skomunikowane z drogami szybkiego ruchu. Warto też wspomnieć pracę ministra infrastruktury, pana Andrzeja Adamczyka, który bardzo mocno stawia na zrównoważony rozwój komunikacyjny.
Wszyscy goście uroczystości podkreślali duże zasługi, jakie na przestrzeni lat w staraniach o budowę obwodnicy ma senator Janina Sagatowska, która wspólnie z byłym burmistrzem Niska nieustannie zabiegała o tą strategiczną dla obu miast inwestycję.
Mamy piękne połączenie i otwarcie na cały świat. A szczególnie przy tej okazji skorzystam, bo trzeba podziękować pani senator, bo przypomnę taki moment w Sejmiku Wojewódzkim, chciano ją skreślić, tą obwodnicę z planu i wtedy poszły działania i została ona wpisana do planu i zasługą pani senator jest to, że nie pozwoliła, żeby jej wykreślić. I za to jej dziękuję.
Obwodnica to było moje marzenie, mówi senator Sagatowska. Teraz kolejnym jest biznesowe lotnisko w Turbii. Jest to możliwe, bo także w tej sprawie czynione są już pierwsze starania.
Lotnisko w Turbii. Ja po prostu marzę, ale my to zrobimy też. Takie połączenia, takie taksówki powietrzne, to nam bardzo dużo by otworzyło jeszcze połączeń do Warszawy, gdzieś, żeby szybko. Biznes musi mieć szybko, bo liczy się czas.
Obwodnica Stalowej Woli i Niska to inwestycja obejmująca budowę drogi jednojezdniowej, dwupasmowej ze skrzyżowaniami jednopoziomowymi i dwupoziomowymi, dwoma łącznikami drogowymi, mostami, wiaduktami, przepustami, drogami obsługującymi przyległy teren, urządzeniami ochrony środowiska oraz przebudowę infrastruktury technicznej kolidującej z inwestycją. Inwestorem jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, a wykonawcą konsorcjum Mostostal.
Wykonawca dniem dzisiejszym przystępuje już do realizacji w terenie. To jest około 15 km Budowy na wartość 200 milionów złotych.
W miejscu skrzyżowania trasy podskarpowej z ulicą Chopina właśnie wjechał ciężki sprzęt i ruszyły pierwsze prace budowlane. Obwodnica w ciągu drogi krajowej nr 77 połączy Stalową Wolę i Nisko oraz gminę Rudnik nad Sanem, gdzie będzie znajdował się główny węzeł komunikujący z trasą S19.
Obwodnica Stalowej Woli to nasze okno na świat, do drogi szybkiego ruchu S19, ale również rozwój gospodarczy, lepsze skomunikowanie naszej strefy ekonomicznej, ale komfort życia mieszkańców, tak aby przez środek naszych miast, zarówno i Stalowej Woli, i Niska, nie przejeżdżały tysiące samochodów, które zagrażają bezpieczeństwu, ale również zakłócają ciszę, spokój. Na pewno ta inwestycja będzie dla nas bardzo, bardzo dobra i potrzebna.
Biorąc pod uwagę budowę nowego mostu na Sanie, mającą przebiegać przez Stalową Wolę trasę ekspresową S74 Piotrków Trybunalski Barwinek oraz inwestycje w kolej, można wnioskować, że szykuje się całkowicie nowy układ komunikacyjny dla miasta i regionu. Oddanie do użytku obwodnicy Stalowej Woli i Niska zaplanowane jest wiosną 2021 roku.